W tym odcinku zacząłem grę od zera na box pvp na minestar.pl. A co się działo w tym odcinku? Oglądajcie do końca. A jak chcecie wygrać Lucky Blocka na box pvp, zostawcie lajka, suba, no i napiszcie oczywiście swój nick w komentarzu. No i co, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siema widzę, jak widzicie, jestem oczywiście na boksie, no i niestety się wywaliłem. Mam jakieś tutaj eventowe itemy, jeszcze parę mieczy, ale chcę zobaczyć, jakie itemy zdobędę od zera, żebym się odrobił po prostu, a nie był cały czas na minus, bo cały czas się ostatnio wywalam, ale dajcie suba z dzwonem jeszcze przed rozpoczęciem odcinka, bo dużo osób tego nie robi. A ja, skoro mam rangę twórca, mogę odebrać kit boss i teraz mamy już itemy Elzy, więc mega fajnie i będziemy mogli jakoś nam, będzie nam po prostu łatwiej zacząć. Dobra, musimy jeszcze odebrać klucze bossa, tutaj dokładnie, i sobie je otworzymy, zobaczymy, co nam ciekawego poleci. Jeden epic box, no i tutaj kręci się, kręci się, kręci i smocze odłamki, nie, gwiezdne pyły. A teraz tutaj Starbucksy z animacją. Oczywiście te koście to są smocze odłamki, więc się nie martwcie. Po prostu zmieniona jest tekstura. Ale dobra, mamy te gwiezdne pyły. Jeszcze otwieram ostatniego, zobaczymy, co nam ciekawego poleci, leci, leci, leci. I klata chyba Thanosa, nie, 16 koksów, więc słabo ostatni drop. Ogólnie widzowie, jak nagrywam dla was ten odcinek, to jestem trochę przeziębiony, więc możecie docenić za to, że się teraz dla was staram i nagrywam to. Łapeczką w górę, czy tam subem, no bo właśnie, kurde, jestem przeziębiony, a ja dla was film nagrywam. Ja tutaj cały stekam z bólu, brzuch mnie boli, brzuch boli od pizzy i muszę naprawdę tutaj walczyć o życie. Dobra, ja odkładam te losowe surowce, nawet nie wiem, do czego one działają, do klan ulepszenia, ale do sedna. Weźmy, wywalmy jeszcze tą elytrę. Mamy łopatę Elzy, mamy gwiezdne pyły, więc może zacznijmy, włączmy sobie w ogóle incognito, bo dużo osób za nami chodzi i kupmy jakieś itemy. Mamy 10 milionów, widzę to na koncie, więc możemy w sumie coś sobie za to kupić. Tylko ile? O, dobra, stać nas trochę, więc będziemy mogli sobie coś kupić. Kupmy sobie jeszcze pyk, pyk, bo ja to miałem, zostawiłem sobie 10 milionów na koncie, to naprawdę nie jest dużo. To mi nawet nie wystarczy chyba na wszystkie itemy. Dokupimy sobie troszkę koksów. W sumie jeszcze trochę możemy dokupić fajerwerki. Na pewno musimy kupić shulker. Więc ja wydaję pyk, podchodzę sobie tutaj, kupuję shulkera. Musimy na pewno kupić takie proste itemy, jak na razie. Musimy kupić nożyce, siekierkę. Musimy kupić na przykład, co tu jeszcze było? Netherite'y, 5 netherite'ów. Dobra, a mnie chyba nie stać aż na cały shulker totemów, ale mogę sobie po prostu kupić trochę tych oczywiście totemików, więc kupujemy. Zobaczymy, ile nas to wyjdzie. Kupimy sobie ich trochę, żeby się oczywiście nie wywalić, bo nie mamy zbyt dobrych itemów, a trzeba ich trochę mieć. Pyk, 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 tych totemów. No i dobra, no i mamy, zaczynamy z itemami Elzy i zobaczymy, co nam się ciekawego uda zdobyć. Teraz sobie oczywiście ulepszamy na itemy. Oczywiście teraz robimy itemy netherite'owe, już sobie zrobiłem oczywiście mieczyk netherite'owy, a teraz już tylko secik nam został. Dobra, widzę, ja już robię ostatnią część netherite'ową, więc elegancja Francja, mamy całego seta netherite'owego, mieczyk i teraz jeszcze kupimy weby Usuwacze pajęczyn, no i mamy wszystko. Dobra, widzę, ja kupię jeszcze sobie troszkę usuwaczy i już praktycznie nie mam kasy, dokupię jeszcze sobie na oczywiście jakieś weby, żebyśmy mieli, żebyśmy się nie wywalili. No i co, mamy już chyba wszyściutko, wywalę trochę tych webów, wywalę też trochę fajerwerek, a w sumie weźmy to i odłóżmy to do shulkera. Oczywiście te wszystkie tutaj rzeczy, które nam zostały, sobie sprzedajemy. Mamy te 5 milionów, ale teraz chyba pójdziemy sobie pokopać. Albo widzę, pójdziemy kopać piasek jakiś, albo idziemy się pobić, ale to jeszcze sami zobaczymy. Musimy sobie oczywiście wszystko tutaj wyjąć i sobie popróbować. Dobra, widzę, ja zmieniam sektor, żeby jakieś osoby, które były na sektorze, nie wiedziały, że ja tutaj jestem. No i co? Może najpierw znajdźmy taki najprostszy sposób, czyli szukanie ludzi do zabijania. I patrzcie, zabijacie takiego chłopa, musimy za nim szybko polecieć, ale on raczej nam uciekł, więc nie ma sensu za nim lecieć. Szukamy jakichś tutaj ofiar na mapie i musimy po prostu wyszukać jakiegoś Steve'ka i go zaraz Dobra, widzowie, ja doleciałem na strefę bez elit. Przyleciałem sobie oczywiście tutaj. Ale ciekawe czy... Oj, widzę, jestem mocno klepany przez tych graczy. Mamy jakąś łopatę Elzy, ale idziemy kopać, ja się ich nie boję. Tylko nie wiem, czy oni wiedzą, że ja to Krzysimir, że oni... Nie, odpuścili mi. I idziemy po prostu kopać może na razie tutaj, jeśli nam... A widzę, na razie zobaczymy, ile zarabiamy z takiego cementu zielonego łopatą 24. Mnie to bardzo ciekawi, ale na pewno będziemy musieli wszystko upgrade'ować i tak dalej, i tak dalej. <coughs> Dobra, widzowie, oczywiście ja sobie tutaj kopię. Jak ta kasa leci, widzę, jak ta kasa leci, mnie bardzo gardło, bo ja nie mogę mówić głośno, ale ja już się tutaj podnieciłem, patrzcie, ile mamy kasy, już mamy 18 milionów, 17, 19, jak to się sypie, tylko tutaj jakiś chłop nas przyleciał. Patrzcie, chłop ma jakieś też lagi, on ma fajne itemy, ale ja mu praktycznie widzę nic nie biję, bo on ma, no dobre itemki ma. I sobie szybko musimy pokopać i zaraz zobaczymy, czy coś tam ciekawego wydropi, ale no nie wiem, widzę, ja się z nim biję, ale ja mu praktycznie, widzę, jak on dostanie laga akurat, jak on dostanie laga, to mamy z niego takie itemy, mamy z niego takie itemy. Nie wiem, co się z nim dzieje. Ja sobie po prostu kopałem, przychodzi jakiś chłop, który dostaje niezłe bomby. Mam nadzieję, że mu tam mama odłączy te kabelki. O kurde, o kurde, nie wierzę w to. Proszę, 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 tak, tak, on ma takie itemasy, proszę, proszę, będę tak na plus, będę tak na plus. No nie wiem, czy on po prostu ma jakieś leciutkie lagi, czy on po prostu stanął w miejscu, albo mi się... Nie no, go na pewno laguje, jak on ledwo, ledwo macha i nie wiem, co się tutaj po prostu dzieje już. Ale przylecieli chyba jego koledzy z jego klanu, ta, przylecieli koledzy z jego klanu, tutaj, ale ja go spróbuję i tak sobie pochitać, może się uda go zabić. Mu tam mama odłączyła chyba kable, bo go cały czas laguje, ale pomagają mu jego koledzy z klanu, tutaj już sobie wisi powoli, on już widzę dostaje lagensy, on już dostaje mocne lagensy. O, widzę, o tak, oj tak, on już sobie zawisł, on już teraz zawisł chyba na marne. Nie, nie zawisł, oni nie wiem, co tutaj się dzieje. On zaraz dostanie chyba jakiegoś potężniejszego laga, tak jak mówiłem. Mama cały czas odłącza kabel, nie wiem, co się dzieje z jego internetosem, ale tutaj jest tyle ludzi, że o kurde, jak on cały czas ma ten internet, że on je koksy, a co chwilę go teleportuje. No ja to też powoli nie rozumiem, nie wiem, jak to się dzieje. Ja go sobie tam hitnąłem.
Ale dobra, widzę, póki on nie ma laga, hitnąłem go, możemy pójść w sumie tutaj pokopać. Zobaczymy, co się tutaj odwala. Mamy już 22 miliony, ale on chyba nie dostanie to laga, chyba że. Ale on ma chyba normalny internet, tylko coś tam się wydawało. I dostajemy po totemach i musimy być naprawdę bardzo ostrożni, bo tutaj się grubo dzieje. Dobra, widzę, oni się na serio na mnie pocą, kiedy ja mam itemy 24, więc idę zobaczyć, czy za 22 miliony mogę zupgrade'ować jakiegoś części seta albo łopatę i uciekam sobie stąd na razie, bo to po prostu nie ma sensu, żeby mnie gonił jakiś chłopek. Albo dobra, jeszcze mogę w sumie chwilę pokopać, bo oni mi i tak praktycznie nic nie robią, goni mnie tylko taki chłop. Nie wiem, czemu oni się tak napalają na tych graczy. On się też, to nie wiem, czy to widzę, moje lagi nie były, bo oni się u mnie też teleportują, ja nie wiem, co się tutaj dzieje powoli. 24 miliony dobijają na koncisze, tak, mamy 24 miliony. Dostajemy teraz mocne hity, więc trzeba być naprawdę ostrożnym. Ja się z nim nie mam sensu bić, jak on mi daje takie bomby, więc muszę wszystko sobie tutaj pyk, pyk, pyk zrobić, uciekać, bo nie mogę też marnować totemów na pewno, bo kurde, patrzcie, co się odwala, patrzcie, co się odwala. Zakładamy elytrę i uciekamy i idziemy zobaczyć, czy możemy kupić lepszego seta. Ja sobie dobiorę shulkera, oczywiście fajerwerki, pyk, koksy jakieś jeszcze nam zostały. No już mamy oczywiście mniej tych totemów i jak mówię, no trzeba być naprawdę ostrożnym, jak tak nas ludzie biją, a my nie mamy dobrych itemasów. Ale zobaczymy, ile nas kosztuje upgrade. Dobra, widzę, mamy te 16 milionów i ja bym chyba najpierw poleciał w zupgrade'owanie seta, żeby nam ty ludzie tyle nie byli, a później sobie pójdziemy pokopać, szybko wylecimy na strefę, jak niewidoczni, no i pokopiemy sobie elegancja, tylko musimy, jak mówiłem, być bardzo ostrożni. Oczywiście pyk, kupujemy i teraz kupujemy set full Olafa, albo nam to jeszcze zostanie trochę siana, to możemy sobie ulepszyć na przykład mieczyk, tylko musimy też go zrobić oczywiście diaksowym, więc zrobimy jeszcze oczywiście netherite'owy miecz Olafa, a później możemy jeszcze upgrade'ować mega mocną łopatę i dalej seta, bo ten set jest nadal giga słaby według mnie. Dobra, widzę, ja zrobiłem całego seta netherite'owego, a to mogę w sobie odłożyć sobie do ECK, bo to nam się jeszcze przyda, jak będziemy wymieniać seta. A teraz idziemy kopać, może pójdziemy na tą strefę Strange'a 1, albo się z kimś pobijemy, ale to jest nasz cel chyba głównie, a na razie mamy dopiero Olafa, ale i tak idzie szybko, bo pyk, pyk i zaraz będziemy to mieli, więc idziemy szybko kopać. Dobra, widzę, ja tu zauważyłem jakąś klepę, ale ja nie mam z nimi szans, jak mam itemy 25, więc muszę jeszcze iść szybko pokopać, ale patrzcie, oby nas oni tutaj nie lecieli za nami, ale już widzę, że leci za nami chłop, już się poci, widzi, że lecimy kopać, no Boże, widzę, takie zachowanie jest naprawdę żałosne, ale jakbym szybko skopał trochę, widzę, tamtego jakby piasku, to nie wiecie, ile to daje. Tamten piasek czerwony jest teraz tutaj efekt siłki 1, tutaj gracze, patrzcie, jakie hity sobie dają, to pomyślcie, co będzie ze mną. Ja tutaj z paru bloków wykopałem 8, mam już 8 milionów, nie pamiętam, ile dokładnie miałem, ale muszę szybko uciekinirować stąd i uciekamy. I chyba bardziej się nam będzie na razie opłacało kopać zielony piasek, Bo tutaj nie ma aż tyle typów dobrych, ale no goni nas. Goni nas, nie wiem, czy on wie, że ja to ja, ale patrzcie, jak nas bije, patrzcie, jak nas bije, więc musimy być ostrożni. Ja bym mógł się z nim pobić, ale jakbym miał lepsze itemy. I patrzcie, co on gra, patrzcie, co on gra, no naprawdę wali nam takie hity, że ja się zaraz nie pozbieram, bo on kurde już nie wytrzymuje tego, no daje mi takie hity, że naprawdę to jest tragedia. Ja widzę, ja bym się mógł z nim bić, ale gdyby mi nie dawał takich hitów, no co to ma być po prostu za zagranie? No patrzcie, no ja nie mogę, widzę, wytrzymać, a on mi daje cały czas takie bomby, ale jest jeszcze, widzę, jedna opcja, bo jak oni mi tam nawet nie dają wlecieć, no i jak są takie mocne hity, to ja słyszę, że tutaj ktoś kopie, tylko on ma w sumie 50 gwiazdek, to jest, nie, to jest tyle samo co ja. Ma też itemy 25, więc moglibyśmy go zabić. Nie miałem usuwaczy na pasku, ale przylecieliśmy tutaj. Bierzemy sobie łopatkę i zobaczymy, jak się kopie. No kopie się po 100 koła, więc możemy sobie na razie pokopać i posiedzieć tu chwilę. Dobra widzowie, no i oczywiście ja wziąłem sobie tutaj jakieś itemasy, totemy dobrałem i widzę tutaj chłopa, który chodzi, tylko muszę być naprawdę ostrożny, bo tutaj dużo mi biją gracze, kiedy ja nie mam jeszcze tak dobrych, zaawansowanych itemów, ale szybko próbuję wejść i zacząć kopać. No i teraz możemy szybko kopać, póki nas nie widzą. Tutaj no już masywnie leci kaska, więc trzeba szybko skopiować generatory i szybko oczywiście odlatywać, żeby nas nie zabili. Pyk, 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 skopujemy szybko, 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 skopujemy, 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 skopujemy. Mamy już 10 milionów prawie, ale kurde, najgorsze jest to, że jestem chory, mnie tak brzuch strasznie boli, jeszcze jestem głodny, jeszcze mi jest raz zimno, raz gorąco, nie wiem widzowie, możecie zostawić lajka, pocieszenie. W ogóle, nie wiem, ja zaraz idę się położyć, a teraz sobie chwilę pokopiemy jeszcze, 14 milionów mamy już, więc naprawdę super. I sobie oczywiście kopiemy, kopiemy, kopiemy. Mamy już, widzę, 16 milionów, więc elegancja Francja. Mamy już 17,5, czyli mamy 17 milionów i 500 koła na koncie. I idziemy szybko dalej kopywać, póki nas oczywiście nie biją. Więc sobie latujemy na górkę, pyk, pyk, pyk. No i oczywiście kopiemy, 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 kopiemy. Mamy już 20 milionów. <coughs> Widzę, mamy 21 już milionów nawet, to jest naprawdę dobrze. No i lecimy z kopaniem, lecimy, lecimy, nie śpimy panowie, lecimy na 132 takie, to takie, to takie. Ej, widzę, ja coś obliczyłem. Jak ja to... Dobra, widzę, nieważne, bo wy nie rozumiecie, o czym ja teraz mówię, ale ja coś w mojej głowie po prostu obliczyłem i chyba jak jeszcze chwilę pokopiemy, możemy się jeszcze trochę bardziej zupgrade'ować. A o nie, o nie, proszę. Oj, chyba muszę robić taktykę, już chciałem się logać, ale jak chłop się na jakichś lagach mi transportuje, Ender Perłą wygląda. On ma mieczyk dobry, on ma mieczyk 27, Więc nie ma sensu. Ale możemy spróbować, bo ja mam dobre perki. Jakbym go zabił, byłoby super. Ja mu w sumie daję trochę hity, więc jakbym go zabił na... Ej, dobra, ja mogę spróbować. Na serio mogę spróbować go zabić. Ale myślałem, że nie mam szans, ale dobra, próbujemy, próbujemy. Zobaczę, czy nam się uda. Oczywiście on na więcej bije z takimi itemami i z lepszym setem, ale próbujemy. O, widzę, ja dostałem lekkiego laga, więc naprawdę trzeba być ostrożnym. I po prostu, o, on ode mnie ucieka, kiedy ja mam o wiele gorsze itemy. No ja też takiego zachowania trochę nie pojmuję z jego strony, ale mamy 31 milionów już na koncie, więc sobie szybko lecimy, szybko kopać, póki nas nikt nie bije i sobie kopiemy. Elegancja, Francja, pyk, wchodzimy na górę. Mamy 35 milionów już prawie. To jest naprawdę giga dobry wynik i jak ktoś będzie do nas podbiegał, to my się szybko logamy z serwera. No i idziemy tak szybko do spawna, oni nam nic nie zrobią i nas nie ma. Teraz widzowie, nikt do mnie nie przyleciał, mamy 45 milionów, więc idziemy do spawna. Jest naprawdę super, repamy się. Całe oczywiście, no możecie kupić, jak chcecie się tak repać, to musielibyście kupić rangę na stronie, ale oczywiście możecie się też repać chyba w kowadle, jeśli się nie mylę. Tak, naprawiacie przedmiot, ale dobra. Dobra, teraz najważniejsze. Możemy ulepszyć chyba oczywiście naszą łopatę, ale czy nas na to stać? Ulepszenie łopaty kosztuje nas jeden taki pyłek, a naprawdę, kurde, a dobra, oczywiście, że nas stać. To mi się podoba, dobrze, że teraz chwilę po więcej po prostu czasu posiedzieliśmy na pokopanie, to w sumie nawet dobrze, wymienimy, a nie, to się nie wymienia, zapomniałem. My mamy łopatę taką fajną, możemy w sumie od razu łopatę na kolejny, bo łopata znaczy najwięcej i czy nas stać, nie stać nas, ale widzę, na razie to zupgrade'ować, mamy. Widzę, na razie mamy full itemy Olafa, no w sumie w jakieś 30 minut mamy już itemy, oczywiście z kitem miałem takie, ale w sumie w 10 minut około, czy tam 15, zdobyliśmy już lepszy poziom, a ja ze względu, że jestem chory i się słabo czuję, no po prostu już nie mogę dzisiaj nagrywać tego odcinka, idę zaraz odpocznę, zjem coś i idę spać, więc ja wam życzę miłego dnia, wieczoru, czy co oglądacie, no i co, elo!